Dobry wieczór. Zapraszam Was dzisiaj na długo wyczekiwaną serię świąteczną. W tym roku seria świąteczna to będzie, to będą święta na życzenie. Wszystkie przepisy, które tutaj Wam prezentuję, sami zamawialiście. Pytałam się Was, co chcecie robić i do tego się odniosłam. Oczywiście z moimi małymi modyfikacjami, no bo to jest mój kanał. No a święta w tym roku dwa tysiące dwudziestym wyjątkowym, jakie będą, nie wiem. My ten film kręcimy pod koniec października, jeszcze nie ma pełnego asortymentu świątecznego w sklepach, jeszcze nie było wszystkich świętych, za to mamy czerwoną strefę w całej Polsce prawdopodobnie, bo to za chwilę mają wprowadzić. I czy my się spotkamy całą rodziną, czy będziemy mieli dla kogo gotować, jak to będzie tak naprawdę wyglądało, nie wiadomo. No, wy już pewnie wiecie, bo jak ten film będzie publikowany, no to już będzie bliżej świąt. No w takim razie serdecznie zapraszam na serię świąteczną, a Wam życzę nadal spokoju i zdrowia, jak najwięcej zdrowia. Na razie, cześć!